Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Myśl jednak, synu, o owocu tych trudów, bliskim ich końcu i niezmiernej nagrodzie, a nie będzie ci to wszystko ciężarem, lecz źródłem wielkiej ulgi w cierpieniu. Bo i za tę odrobinę własnej woli, z której teraz dobrowolnie zrezygnujesz, w niebie będziesz miał zawsze swoją wolę. Tam mianowicie znajdziesz wszystko, co będziesz chciał, wszystko, czego będziesz mógł zapragnąć. Tam będziesz mógł używać wszelkiego dobra bez obawy, że je utracisz. Tam twoja wola we wszystkim z moją zjednoczona nie będzie pragnęła niczego zewnętrznego, ani niczego na własność. Tam nikt nie będzie ci się przeciwstawiał, ani na ciebie się skarżył. W niczym ci nie przeszkodzi i na nic cię nie narazi. Wszystkie upragnione rzeczy będą równocześnie obecne, by wychodzić naprzeciw twym pragnieniom i w pełni je zaspokajać. Tam za doznane upokorzenia obdarzę cię chwałą, za smutek dam ci płaszcz sławy, za ostatnie miejsce tron królewski na wieki. Tam ukaże się owoc posłuszeństwa, tam trud pokuty zamieni się w radość, a pokorne uniżenie otrzyma wieniec chwały.